Zapraszam na parę minutek porannej inspiracji, motywacji, bodźca, stymulacji, jakkolwiek to nazwiecie. Ale ważne jest bardzo, bardzo, żeby codziennie się inspirować, motywować, odwracać swój umysł od tego, czego nie chcemy, czego się boimy, ponieważ większość z nas, większość ludzi karmi swój umysł głównie tym, czego nie chce w swoim życiu, głównie tym, czego się boimy. Nigdy nie zapomnę, jakiego wielkiego olśnienia doświadczyłam, czytając książkę Melo. Tak, to jest takie, tylko tyle do roboty, tylko tyle do roboty. Wiem, że wydaje się to trudne, ale naprawdę zachęcam do tego, żeby zacząć to praktykować, szczególnie dlatego, że jesteśmy w nowym roku i są noworoczne postanowienia, więc takim naszym noworocznym postanowieniem może być właśnie taka decyzja. W roku 2023 myślę o tym, czego chcę. Ukierunkowuję swój umysł na to, czego chcę. Przestaję karmić się strachem, czego się boję, czego nie chcę w swoim życiu. Badania mówią, że aż 2,5 raza, psychologiczne mówią, że aż 2,5 raza częściej ludzie myślą o tym, czego nie chcą. To też jest jakaś motywacja, bo jeśli wiesz, że czegoś nie chcesz, nie chcesz do czegoś wrócić, już czegoś nie chcesz doświadczyć, to już masz to ustalone, że wiesz, czego nie chcesz i już robisz wszystko, żeby to się nie wydarzyło, więc działasz, to jest motywacja. Ale uwierzcie, że piękniejsze samopoczucie generuje motywacja do niż od. <laughs> Chociaż motywacja od może być naprawdę bardzo skuteczna, ale cały czas nam chodzi o to, żeby generować energię. Cały czas nam chodzi o to, żeby generować energię obfitości, a nie braku. Generować energię obfitości, a nie braku. Motywacja do to jest absolutnie generowanie energii obfitości, ponieważ już nie, twoim stymulatorem nie jest strach, tylko jest pragnienie, chęć, radość <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj sobie otworzymy dziennik 365 dni budowania siebie. Na losowo tutaj przez Ducha Świętego wybranej stronie. I zobaczmy, co nam wybrzmi. Uwaga, dzień 162. Podejmij wyzwanie. To jedyna ścieżka, która poprowadzi cię do rozwoju. Morgan Freeman. Podejmij wyzwanie. Jest to jedyna ścieżka, która prowadzi do rozwoju. Popatrzcie. Niesamowite. Przepięknie nam tutaj koreluje z tym, co wybrzmiało na początku. To jest ścieżka, która prowadzi do rozwoju, a nie do unikania, a nie do unikania bólu. Popatrzcie, jakie to jest niesamowite.
Zdać sobie sprawę i fajnie jest tak sobie na koniec dnia pomyśleć, o czym dzisiaj głównie myślałam, gdzie mój umysł dzisiaj przebywał, czy częściej myślałam o tym, czego chcę, tak? Czy częściej myślałam o tym, że czego się boję, czego nie chcę w swoim życiu. I gdy zdasz sobie z tego sprawę, to możesz właśnie dzięki tej świadomości podjąć decyzję, że aha, rzeczywiście dużo dzisiaj myślałam o tym, że nie chcę, żeby była wojna, nie chcę, żeby był kryzys, nie chcę, żeby prąd zdrożał, nie chcę i tak dalej, i tak dalej. Gdy sobie to uświadomisz, to następnego dnia, już po przebudzeniu, ta świadomość może ci się wysunąć na pierwszy plan twojego umysłu i podsunąć ci przypomnienie. Dorota, pamiętasz? W 2023 roku zdecydowałaś, że będziesz myśleć o tym, czego chcesz. Więc nie da się myśleć o dwóch rzeczach naraz. Zawsze myślimy o jednej, choć myśli przesuwają się szybko po sobie, nawet niezauważone, <laughs> ale i tak owoce przynoszą w samopoczuciu. Ale możesz sobie po prostu się stymulować do tego, że myślisz o tym, czego chcesz. Więc przywołujesz od razu swoje marzenie, pragnienie, to, co chcesz nawet, żeby się dzisiaj wydarzyło. Żeby się dzisiaj wydarzyło. To jest niesamowita wiedza i niesamowite przynosi rezultaty. Ja mam marzenie, żeby było o tym w szkołach, <laughs> ale gdzieś jest z tym jakiś... Myślę, że do tego dojdzie. Prędzej czy później do tego dojdzie. I to będzie czas przełomu potencjału ludzkiego. Myślę, że wystarczy na dzisiaj, bo i tak mamy co robić. Pamiętamy zdecydować o tym, że myślę, czego chcę, a nie czego się boję i że to, czego chcę, mnie rozwija. Myślenie o tym, czego się nie boję, nie czego się boję i unikanie tego nie prowadzi do rozwoju naszego potencjału, naszej osobowości prowadzi myślenie o tym i dążenie do tego, czego chcemy doświadczyć. Cudownego dnia. Jeśli chcecie o tym pogadać, to zapraszam do kontaktu. Mój numer telefonu to 515 663 875. Dziennik 365 dni, jak i Kawę z Bogiem. To są moje książeczki. Znajdziecie na www.dorotaozog.pl bądź w sieci księgarni Nowa. Więc kto się zainspirował, to zachęcam. Można sobie codziennie właśnie te stymulacje, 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 bo to jest nasze myślenie, to jest nasz nawyk. Nie da się myśleć dwóch myśli naraz, więc albo myślisz o tym, czego się boisz, albo o tym, czego chcesz. Myśl o tym, czego chcesz, a zobaczysz, ile się zmieni, jak ty się zmienisz. To jest niesamowite. Cudowności. Pozdrawiam bardzo serdecznie.